Witam na dzisiejszym filmiku. Pokażę, jak zrobić ozdobne muszelki, które pięknie mogą wykończyć y, jakąś robótkę. Y, tutaj są zrobione muszelki dwoma sposobami. Tutaj są zrobione słupkami, a tutaj półsłupkami. Są to nieco mniejsze muszelki. Teraz spróję tą robótkę, żeby pokazać krok po kroku, jak zrobić te muszelki. Mamy pętelkę i odliczamy trzy oczka. Raz, raz, dwa, trzy. Robimy narzut, wbijamy szydełko w to trzecie oczko i robimy w tym oczku sześć słupków. W tym jednym oczku robimy sześć słupków. Jeden słupek, jeszcze raz w tym samym oczku drugi słupek i tak sześć. Liczymy, ile mamy zrobionych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I teraz znów odliczamy od naszego środkowego dużego oczka znów trzy oczka w lewo. Raz, dwa, trzy. Wbijamy tutaj szydełko włożone już w pętelkę. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Wbijamy szydełko i robimy tutaj oczko ścisłe, czyli od razu łapiemy włóczkę na haczyk, przeciągamy przez to oczko i od razu przez pętelkę. Mamy pierwszą zrobioną muszelkę. Jest to muszelka, muszelka zrobiona z sześciu słupków. Zrobię jeszcze raz taką samą. Wbijam szydełko, odliczam trzy oczka w lewo. Raz, dwa, trzy. Robię narzut, wbijam w to trzecie oczko i robię tutaj sześć słupków. Raz, Dwa, trzy, cztery, piąty i szósty. Wszystkie sześć słupków zrobione w jednym oczku. Znów odliczamy trzy oczka w lewo. Raz, dwa, trzy. Wbijamy szydełko nienarzucone. Szydełko wbijamy i robimy oczko ścisłe. Tym sposobem zrobiliśmy dwie muszelki. I teraz pokażę, jak zrobić takie same muszelki, tylko że z półsłupków. Półsłupki są mniejsze od słupków, więc będą to nieco mniejsze muszelki. Niekiedy nam do wzoru pasuje zrobić mniejszą muszelkę, bardziej delikatną, dyskretną. Więc pokażę, jak to zrobić. W przypadku słupków robiliśmy, odliczaliśmy trzy oczka. Raz, raz, dwa. W trzecie oczko wkuwaliśmy. W przypadku półsłupków odliczymy tylko dwa oczka, ponieważ półsłupki są mniejsze od słupków. Czyli robimy narzut jak w poprzednim przypadku i odliczamy dwa oczka w lewo. Raz, dwa. I właśnie w to oczko wbijamy szydełko i robimy tutaj cztery, pięć słupków. E, przepraszam, cztery, pięć półsłupków. <laughs> Czyli wbijam szydełko w to drugie oczko i robię powiedzmy pięć półsłupków. Półsłupki robi się tak. Robimy narzut i znów wbijamy w to samo oczko, łapiemy, liczymy ile jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć półsłupków i znów odliczamy dwa oczka w lewo od naszego środkowego oczka. Raz, dwa. Tu wbijamy szydełko bez narzucenia i robimy oczko ścisłe.
Tak wygląda muszelka z półsłupków, a tak z słupków. Widać, że one są większe. Zrobię jeszcze jedno. Jeszcze jedną muszelkę z półsłupków. Robię narzut. Odliczam dwa oczka w lewo. Raz, dwa. Wbijam szydełko i w tym oczku robię pięć półsłupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tu właśnie mi się skończyła robótka, a więc tylko pokażę w ten sposób, jak one wyglądają. Już nie mam gdzie odliczać dwóch oczek w lewo, ale powiedzmy wbiję w to oczko. Jak napotkają Panie taki problem w robótce, to proszę zobaczyć, że to nie jest aż tak duży problem. Także tak wyglądają muszelki zrobione z półsłupków, a tak z słupków. Pokażę teraz, jak to wygląda w gotowej robótce. Ozdobić można na przykład krańce różnych robótek. W tym przypadku ja ozdobiłam taką rękawiczkę muszelkami. Są one nieco mniejsze, ponieważ jest cieńsza włóczka, robione było mniejszym szydełkiem. Proszę zobaczyć. Od razu robótka inaczej wygląda, bardzo dekoracyjnie, ozdobnie. Także zachęcam do ozdabiania tym wzorem różnych robótek. Dziękuję.